Cześć wszystkim, tu Bartek, a tak wygląda czwarty kilometr mojego czwartego dnia biegów, a szóstego dnia przygotowań do półmaratonu gliwickiego. Zapraszam wszystkich do śledzenia mych zaje fajnych filmików. Mam nadzieję, że będziecie mi kibicować już w najbliższą sobotę w biegu gliwickim. Lili i jej jajo, jak to obierasz?
Odbieram. I puta.
Sama Lili działa i rzucasz, no. Jesteś zdolna dziewczynka. Ale się zimno zrobiło. Ciężki poniedziałek dzisiaj. Mój kogucik. Ale mam lenia. Nic mi się nie chce. To jest chyba przesilenie wiosenne. Trzeba sobie poodpoczywać. Po 3 dni ciągłego biegu może nie były to jakieś super przebiegi. To też czwarty dzień. W szczególności, że dopiero zaczynam, bez sensu biegać. Zrobię sobie dzisiaj rozciąganie. A chwila. Tutaj teraz takiego mojego ulubionego, jakbym to powiedział, stania na głowie. Moje super włosy. Nie wiem, ile wytrzymam, ale pewnie ile chcę. Niech ta krew trochę spłynie w dół, a raczej do góry. Odciążamy kręgosłup. Mógłbym tak dłużej, może sobie postoję dłużej, ale was nie będę zanudzał. Sprawdźcie, czy to dobrze robię. A w tle mój kochany Tiestuś. Moje ulubione, ale chyba idę po karimatę, bo twarde. Pies, czy tam krowa z dupą do góry, nie. Kaczka z nosem za pies głową do dołu. Jakoś to tak było. Spróbuję utrzymać ręce, a raczej całe ciało, tylko na łokciach i zrobić taką deskę. <laughs> Jeszcze raz. W samych łokciach. Nie, co to jest za figura, ale z chęcią na to na kamerze popatrzę. Tak w cyrku robią. A nadgarstki jeszcze trzeba wypracować. Jeszcze raz z poduszkami.
To se nie da bez ćwiczenia. Nowe buty, testowanie. Lżejsze buty, od razu lepszy czas. Pierwszy kilometr. Wymyśliłem sobie, że biegnę pod tą górkę tam. Wczoraj nie biegałem. Odpoczywałem. Było tak zimno, tak wiało, że nic się nikomu nie chciało. Prawie jak bieg przełajowy. Nie wiem, co to jest. Hop! Sasa. Do lasa. Nieprzemyślany bieg. Dwójka. Półmetek. 6,5. Kilometraże nie obiecałem, raczej ona stwierdziła, że przebiegnę 13. No to zobaczymy, czy się uda. To jest mój 8. kilometr w porównaniu do czasu sobotniego, czy tam piątkowego. Chyba gorzej, ale biegnę też gorszą trasą wzniesienia. Górki po górki, ale dajemy dalej. Moja pierwsza dziesiątka w tym sezonie. Tadam! I to w mniej niż godzinę. Brawo.
Time 1 hour 15 minutes 13 seconds.
Mama dała tacie wyzwanie i kazała przebiec 13 km. I wiesz, co tata zrobił? Przebiegł to. Kolejne. Już mnie gniotło. Ale mamy motylek, czy co to jest? Wiesz, skaczesz. Lili tańczy jak szalona. Jak się dziś biegało? Biegało się fajnie. Bolą mnie trochę nóżki. Teraz sklejam ten film, idę spać, że jutro znowu szybko biegać. O, pa.